Siema widzowie, witam was w drugim obby na kanale. 50 stage'ów ma. I na samym początku mam pytanie, co tu robi skin Wojana? Pewnie ten, co tworzył tą mapę, jest fanem Wojana. No i co? Możliwe, że zaczynamy. Jedziemy. Widzowie, na moim kanale niedługo będzie mecz, filmy z koszykówki. Właśnie wrócę, bo już trochę długo nie nagrywam o koszu. Tylko się teraz zająłem takim YouTube'em. Takim bardziej dla... No wy wiecie, o co chodzi. Bum, bum. Jedziemy. Widzowie, pomóżcie mi do końca 2023 roku wbić 100 subskrypcji, bo mam 52 na razie. Tu, tu i tu jest! Mamy sobie kręciołek. Aha, ja myślałem, że to będzie znikać. Takie łatwe obby. A to też nie znika. Ludzie robią 180. Dobra, nie chce mi się wchodzić tutaj, ja też zrobię 180. I już mamy 30%, 15 stage'ów. O! Ej, przez chwilę ja myślałem, że to jest woda. Że to jest jakiś basen, a to jest podłoga. Co to tam jest? To. No jak dojdziemy do tego, to się pewnie dowiemy. Widzowie, wpadnijcie na kanał Kropa232, bo on nie ma dużo subskrypcji. A to jest mój kolega z klasy.
Ojej. Widzowie, jutro, czyli 4 listopada 2023 roku będzie film, będą shortsy, jak jadę na mecz, albo jak wracam z meczu, bo po prostu łohoho. <laughs> Chciałbym wam jakby powiedzieć, jaki był wynik, czy wygraliśmy, czy nie. Ocia, płocia i bum, i bum, i bum. Co jest? Na chwilę się zacięło. Pomiń jeden poziom. Ze 13 robuxów, ale to się tak nie opłaca. Wow. Stur... A i to było to, czym się tak jarałem wcześniej. Aha. I pod moimi shortsami napiszcie, czy chcielibyście więcej filmów właśnie takich z gier, takich na dworze, takich z koszykówki, z meczów. Napiszcie, bo nie wiem, czy chcielibyście. Nie wiem, co byście chcieli. Bo próbuję w subach przebić kanał SusMax. A on ma 540 ileś subów. Dlatego no wiem, że szybko tego nie przebiję. Ale wierzę, że się uda. I mamy 32 poziom. Bum, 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 bum. No ja nie mogę, co tam robi wielki taki Wojan? Ktoś naprawdę musiał być ogromnym fanem Wojana, jak tworzył tą mapę. Ała. To bolało.
I... Oj, oj, oj. Co to było? Oj, tu są lusterka. Myk. Myk. Aha. Ej, widzowie. Mogę przeskoczyć nad tym, bo nie chce mi się przechodzić. O nie! Wiem, że było to pierwsze. Co? Wiem, że to było pierwsze. Aha, już jestem aha, jestem tam dalej już. Dobra. <laughs> Się tak dziwnie ustawił spawn point. No nie, no znowu te ściany. Aha, czyli żółte nie było dobre. <laughs> I bum. Dobra. 43 stage'ów za nami. Już końcówka tego. O! Aha, ja tu muszę na górę wejść. Ojeju. Trochę sobie pochodzimy. A tam sobie Wojan stoi. To znika? Aha, to jak się wejdzie, no to to znika, dobra. My mamy 96%. Jezu, czemu to prowadzi do buzi Wojana? Tutaj. A. Dobra, przejeżdżam. I tak jest. Skończyłem. Oj, się przebiorę za Wojana. Dobra. 100 prędkości. Bloki. Ja nie chcę bloki.
No. No i dobra. No to co, zaczynamy zabawę. Tak naprawdę. Gdzie był start? Tam był start, tak? No to ju. Oj. Ech. No niestety nie doleciałem. O! Tutaj jest co chciałem. Kolorowe bloki. A tu co to? Jakiś basen z kółkami. Ale nie, my chcemy się tutaj pobawić. Dobra. A więc... Łoho, ho. Jedziemy do tyłu. Skaczemy tu. Skaczemy tu. Tak, mapkę sobie przejść do tyłu. I do góry. A! Ty. A, to sobie tu przeskoczę. Nie spadłem! Aha, w sumie wiecie, co ja mogę zrobić, widzowie? Patrzcie. A nie! Jeju, ja tego nie wziąłem. Dobra, tak. Muszę... To po pierwsze muszę wziąć prędkość. Po drugie muszę wziąć bloki. I pyk. I zbiegam sobie na dół. Taki shorts. Kiedy chcesz szybko przejść obby. I jedziemy. O nie! Się usuwa. To jedziemy do góry. Wow, ja tu nic nie widzę. Wow. Dobra, jedziemy. Co ja tu zbudowałem?
Nie! A to się i tak tam usuwał. Hm. Co się stało? O, o tak jest. Szybko, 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 szybko. Chcę otworzyć Lucky Blocka. Aha. A, nie. Co ja dostałem? <laughs> Aha. Nara. Nara. Haha. No i dobra, widzowie. No i chyba tak zakończymy dzisiejszy film. Także wyczekujcie nowych filmów. Napiszcie pod moimi właśnie shortsami, czy chcecie więcej takich bardziej sportowych, czy takich bardziej, wiecie, takie bardziej rzeczy związanych ze sportem, czy z grami. I wtedy zobaczę, jak to tam napisaliście i sobie zrobimy. Będę właśnie nagrywał to, co wy sobie wybraliście. Dlatego subskrybujcie, łapkujcie! Oj, oj, oj. <laughs> No to co? Na razie. Tschüss.